Moja rodzina się mnie wyrzekła, kiedy przeprowadziłem się do Gdańska, a teraz, 8 lat później, błagają mnie o pomoc. I każde słowo ich desperacji smakuje jak najsłodszy miód, jaki kiedykolwiek skosztowałem. Siedzę w moim gabinecie na 10. piętrze wieżowca przy Motławie, patrząc na ten telefon, który dzwoni już piąty raz dzisiaj. Wyświetla się numer, który kiedyś znałem na pamięć, ale który przez 8 lat był dla mnie martwy. Serce bije mi mocno, ale nie z radości czy tęsknoty. To adrenalina myśliwego, który wreszcie widzi swoją zdobycz, wpadającą w starannie zastawioną pułapkę. Pamiętam tamten grudniowy wieczór w 2015 roku, jak przez mgłę. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. Siedziałem przy kuchennym stole w domu rodzinnym w Kielcach, trzymając w drżących dłoniach ofertę pracy z gdańskiej firmy technologicznej. Pensja była trzykrotnie wyższa niż wszystko, co mogłem zarobić w rodzinnym mieście. To była szansa mojego życia. Szansa na wyrwanie się z szarej, prowincjonalnej rzeczywistości, w której utknąłem po studiach. Kiedy im powiedziałem, świat się zawalił. Matka spojrzała na mnie tak, jakbym wymierzył jej policzek. Oczy miała pełne łez, ale nie łez dumy czy troski. To były łzy gniewu. Więc tak to wygląda? Myślała na głos, a jej głos drżał z oburzenia. 30 lat cię wychowywaliśmy, dawaliśmy ci wszystko, a ty teraz uciekasz do jakiegoś obcego miasta, zostawiając nas samych? Ojciec nie powiedział ani słowa. Po prostu wstał od stołu i wyszedł z kuchni. Usłyszałem, jak trzaskają drzwi do jego warsztat w garażu. To było gorsze, niż gdyby na mnie krzyczał. Mój młodszy brat Paweł, który wtedy miał 26 lat i od 3 lat nie mógł znaleźć stałej pracy, uśmiechnął się kwaśno. Jasne, uchodź do swoich bogatych przyjaciół. Zostaw nas tutaj z chorą babcią i wszystkimi problemami. Bardzo ci dziękujemy za lojalność. Próbowałem im wytłumaczyć, że to nie jest ucieczka, że to inwestycja w przyszłość, że będę mógł im pomagać finansowo, gdy zacznę więcej zarabiać. Że Gdańsk to nie koniec świata, tylko 3 godziny pociągu. Ale oni nie chcieli słuchać. W ich umysłach już mnie skazali. Następne tygodnie to była gehenna. Matka przestała ze mną rozmawiać. Kiedy wchodziłem do pokoju, demonstracyjnie wychodziła. Ojciec mamrotał pod nosem coś o niewdzięcznych synach i zdrajcach rodziny. Paweł otwarcie mówił znajomym, że jego brat się wymądrzył i myśli, że jest lepszy od reszty. A ja? Ja czułem się jak kryminalista. Każdego dnia budziłem się z poczuciem winy, które żarło mnie od środka. Może rzeczywiście byłem samolubny? Może rzeczywiście powinienem zostać i zadowolić się pracą za 1500 złotych w lokalnej firmie księgowej? Ale im bliżej było do mojego wyjazdu, tym bardziej ich zachowanie stawało się okrutne. Pamiętam, jak 2 dni przed moim przeprowadzką przyszedłem do domu i zastałem Pawła pakującego moje rzeczy. Niedelikatnie, Po prostu wrzucał wszystko do kartonów, jakby się pozbywał śmieci. Myślałem, że ci pomogę. Sorry, yes or no, powiedział bez cienia ironii. Skoro tak bardzo się spieszysz, żeby się stąd wyrwać. Wtedy po raz pierwszy poczułem nie wstyd, ale gniew. Zimny, czysty gniew, który rozlał się po moich żyłach jak trucizna. Co was do cholery w was wstąpiło? Spytałem, a mój głos brzmiał obco, nawet dla mnie. To jest moja szansa na lepsze życie. Dlaczego nie możecie tego zrozumieć? Matka wtedy weszła do pokoju. Jej twarz była zimna jak lód. Bo dla nas nie ma żadnego lepszego życia, Michał. Jest tylko to, co mamy tutaj. I jeśli ty myślisz, że twoje lepsze życie jest ważniejsze od twojej rodziny, to może rzeczywiście lepiej, żebyś sobie poszedł. To były ostatnie słowa, które do mnie skierowała przez następne 8 lat. Wyjechałem do Gdańska w lutym, w śnieżycy, która zamieniła świat w białą pustynię. Pamiętam, jak siedziałem w pociągu i patrzyłem przez okno na mijające wsie i miasta, czując się jak wygnany z raju. Telefon milczał. Nikt nie zadzwonił, żeby powiedzieć powodzenia albo trzymaj się. Pierwszymi miesiącami w Gdańsku były piekło. Nie z powodu pracy. Ta okazała się jeszcze lepsza niż obiecywano. Ale samotność żarła mnie żywcem. Wieczorami siedziałem w wynajętym mieszkaniu na Oruni i wpatrywałem się w telefon, czekając na wiadomość. Telefon, jakikolwiek znak, że rodzina tęskni za mną chociaż trochę. Nic nie przyszło. Próbowałem dzwonić. Pierwszy raz w marcu, na urodziny matki. Odebrała, ale kiedy tylko usłyszała mój głos, rozłączyła się bez słowa. Następnym razem próbowałem dzwonić do Pawła. Przez 3 sygnały myślałem, że odbierze. Potem usłyszałem sygnał zajętości. Najwyraźniej mnie odrzucił. To był moment, w którym coś we mnie pękło. Nie smutek, tego już czułem dosyć. To była złość. Czysta, destylowana złość na ich małostkowość, na ich okrucieństwo, na ich niezdolność do zrozumienia, że życie to coś więcej niż wegetowanie w tym samym miejscu do końca dni. Postanowiłem, że skoro chcą mnie wyrzec, to ich życzenie zostanie spełnione. Przestałem dzwonić, przestałem wysyłać wiadomości, przestałem myśleć o nich jako o rodzinie, ale nie przestałem myśleć o zemście. Pierwsze 2 lata w Gdańsku poświęciłem na budowanie swojej pozycji. Okazało się, że miałem talent nie tylko do księgowości, ale też do analizy biznesowej i planowania strategicznego. Zostałem szybko awansowany, a moja pensja rosła jak na drożdżach. Kupiłem mieszkanie nad morzem, zainwestowałem w akcje, zacząłem prowadzić freelance dla międzynarodowych klientów. Ale prawdziwa zmiana przyszła w trzecim roku, kiedy jeden z moich klientów zaproponował mi partnerstwo w nowej firmie konsultingowej. Ryzyko było ogromne. Musiałem zainwestować wszystkie swoje oszczędności. Ale intuicja mówiła mi, że to moja szansa. Nie pomyliłem się. W ciągu 3 lat nasza firma stała się jedną z największych w północnej Polsce. Ja stałem się współwłaścicielem, a mój majątek wzrósł do poziomu, o którym w Kielcach mogłem tylko marzyć. I przez cały ten czas zbierałem informacje. Internet to potężne narzędzie, jeśli wie się, jak go używać. Znalezienie informacji o rodzinie, która cię wyrzekła, okazuje się dziwnie łatwe. Facebook, LinkedIn, publiczne bazy danych.
Wszystko to maluje obraz życia tych, którzy zostali w miejscu, które opuściłem. Paweł przez 4 lata skakał z pracy do pracy. Przejął mały sklep spożywczy po wujku, ale prowadził go tak nieudolnie, że w końcu zbankrutował. Ojciec przeszedł na emeryturę wcześniej niż planował, bo problemy z kręgosłupem uniemożliwiły mu dalszą pracę w fabryce. Matka pracowała na pół etatu w szkole, ale jej pensja ledwo wystarczała na podstawowe wydatki. A potem przyszedł 2020 rok i pandemia. Paweł stracił pracę w pierwszej fali zwolnień. Ojciec ze swoją małą emeryturą ledwo wiązał koniec z końcem. Matka została wysłana na przymusowy urlop bezpłatny. Dom rodzinny, który kiedyś wydawał się bastionem stabilności, zaczynał się sypać. Dosłownie. Przez brak funduszy na remonty dach przeciekał, a instalacja elektryczna była na granicy bezpieczeństwa. I wtedy przyszła wiadomość, która wszystko zmieniła. Babcia, ta sama, którą Paweł wymieniał jako powód, dla którego nie powinienem wyjeżdżać, potrzebowała kosztownej operacji kręgosłupa. Koszt 80 tysięcy złotych, których rodzina po prostu nie miała. Dowiedziałem się o tym przypadkiem, przez Facebook znajomej ze szkoły, która zorganizowała zbiórkę pieniędzy. Kiedy zobaczyłem ten post, poczułem, jak moje serce przyspiesza. To był moment, na który czekałem przez 8 lat. Zacząłem planować. Pierwszym krokiem było sprawdzenie, jak bardzo potrzebują pieniędzy. Okazało się, że sytuacja była jeszcze gorsza niż sądziłem. Paweł zadłużył się u lokalnych lichwiarzy, próbując utrzymać firmę na powierzchni. Ojciec wziął pożyczkę pod zastaw domu, żeby spłacić długi syna. Matka pracowała na 3 zmiany, żeby zarobić dodatkowe pieniądze na leczenie babci. Jednym słowem, byli w desperacji. I wtedy, w zimowy wieczór w grudniu 2022, po 7 latach i 10 miesiącach milczenia, zadzwonił telefon. Patrzyłem na wyświetlacz przez długie sekundy, czując, jak adrenalinę przepełnia moje żyły. To był numer matki. Po tylu latach milczenia w końcu przełamała swoją dumę. Nie odebrałem. Zadzwoniła ponownie godzinę później. Tym razem dał znak ojciec. Potem Paweł. Potem znowu matka. Każdy odrzucony telefon był jak mała dawka heroiny, wstrzykiwana prosto do mojego ego. Czułem się jak król, który decyduje o losie swoich poddanych jednym ruchem kciuka, ale nie mogłem się dodzwonić na zawsze. Po 3 dniach tej gry w kotka i myszkę postanowiłem odpowiedzieć. To była matka. Michał? Jej głos brzmiał słabo, niepewnie, jakby nie była pewna, czy rzeczywiście odebrałem. Milczałem. Chciałem, żeby czuła się niekomfortowo, żeby pamiętała, jak wyglądały nasze ostatnie rozmowy. Michał, jesteś tam? Ja wiem, że nie mamy prawa cię prosić. Po tym wszystkim, co się stało. Jej głos się złamał. Przez moment poczułem ukłucie współczucia, ale szybko je zdusiłem. Przypomniałem sobie tamten zimowy dzień, kiedy pakowałem swoje rzeczy w milczeniu, Podczas gdy ona demonstracyjnie ignorowała moją obecność. Co mogę dla ciebie zrobić, mamo? Spytałem chłodno, używając słowa mamo, jak ostrza, które kałuje przez telefon. Usłyszałem, jak wciąga powietrze. Ty babcia, potrzebuje operacji, a my nie mamy pieniędzy. Próbowaliśmy wszystkiego, ale... Jej głos drżał. Słyszałam, że dobrze ci się wiedzie w Gdańsku, że masz własną firmę, więc jednak zbierała o mnie informacje. Ciekawe. Słyszałaś dobrze. Mat, odpowiedziałem lakonicznie. Czy byłbyś w stanie nam pomóc? Wiem, że nie zasłużyliśmy, ale to nie jest o nas. To o babcię. I tu była pułapka, w którą sama się złapała. Babcia była jedyną osobą w rodzinie, która nie potępiła mojej decyzji o wyjeździe. Pamiętam, jak tuliła mnie na pożegnanie i szeptała: Rób to, co uważasz za słuszne, chłopcze. Życie jest za krótkie, żeby tracić czas na żałowanie. Gdybym odebrał ten telefon 5 lat wcześniej, może bez wahania wysłałbym pieniądze. Ale teraz? Teraz miałem plan. Ile potrzebujecie? Spytałem, udając, że zastanawiam się nad propozycją. 80 tysięcy na operację. Ale jeśli mógłbyś pożyczyć chociaż połowę, to nie mała suma. Trnano, przerwałem jej. Muszę to przemyśleć. Przez telefon usłyszałem ciche łkanie. Michał, błagam cię. Wiem, że zachowaliśmy się okropnie. Wiem, że nie masz nam nic do zawdzięczenia. Ale ona umiera. Lekarze mówią, że bez operacji zostało jej maksymalnie pół roku. Perfect. Idealnie. Napięcie, desperacja, poczucie winy. Wszystkie składniki idealnej zemsty były na miejscu. Dam ci znać w ciągu tygodnia, powiedziałem i rozłączyłem się. Następny tydzień był najsłodszym tygodniem mojego życia. Wiedziałem, że oni siedzą przy telefonach, czekając na moją odpowiedź. Wiedziałem, że matka nie śpi po nocach, zastanawiając się, czy jej dumny syn pomogę im w najbardziej krytycznym momencie ich życia. Wiedziałem, że ojciec bije się w pierś, żałując każdego okrutnego słowa, które do mnie powiedział 8 lat temu. A ja? Ja czułem się jak szachista, który o 10 ruchów wcześniej przewidział matę. Każda godzina milczenia była kolejnym obrotem śruby, kolejnym elementem mojej zemsty. Ale nie mogłem przesadzić. Gdybym czekał za długo, mogliby pomyśleć, że ich odrzucam i spróbować innych rozwiązań. Musiałem znaleźć idealny moment. Taki, w którym będą na granicy załamania, ale wciąż będą mieli nadzieję. W środę zadzwonił Paweł. Michał, to ja. Wiem, że nie ma między nami zbyt dobrze, ale... Jego głos brzmiał łamliwie. Matka cię nie namawia. Ona nie wie, że dzwonię, ale widzę, co to z nią robi. Ona się rozpada. Proszę cię, jeśli możesz pomóc, to pomóż. Nie dla nas. Dla niej. Przez moment poczułem coś w rodzaju satysfakcji. Paweł, ten sam Paweł, który mówił znajomym, że jestem zdrajcą, teraz błagał mnie o pomoc. Zastanawiam się nad tym. Partynomonem, odpowiedziałem chłodno. Słuchaj, wiem, że zachowaliśmy się jak skurwiele. Wiem, że nie masz nam nic do zawdzięczenia. Ale może moglibyśmy zacząć od nowa? Jakby gdyby na nowo? Może.
Odpowiedziałem i rozłączyłem się. W piątek zadzwonił ojciec. To był szok. Przez wszystkie te lata ojciec był najbardziej uparty, najbardziej zatwardziały w swojej dumie. A teraz dzwonił do syna, którego praktycznie wyrzekł 8 lat wcześniej. Michał, powiedział, a jego głos brzmiał staro, zmęczenie. Wiem, że nie mam prawa cię prosić. Wiem, że zachowałem się jak dupek, kiedy wyjeżdżałeś. To było pierwsze przeprosiny, które od niego usłyszałem. Po 8 latach. Ale ona naprawdę potrzebuje tej operacji. I nie ma już do kogo się zwrócić. Dlaczego miałbym pomagać rodzinie, która się mnie wyrzekła? Spytałem, a każde słowo było celowo dobrane, żeby boleć. Przez moment milczał. Bo mimo wszystko jesteś naszym synem. I mimo, że zachowaliśmy się okropnie, wciąż cię kochamy. Ale było za późno na sentymenty. O 8 lat za późno. Pomyślę o tym. Funichern Masin nad tym, odpowiedziałem. W sobotę sama pojechałem do Kielc. Po raz pierwszy od 8 lat stanąłem przed domem rodzinnym. Wyglądał gorzej, niż się spodziewałem. Farba łuszczała się z drewnianego płotu. Trawnik był zaniedbany, a dach rzeczywiście wyglądał, jakby przeciekał w kilku miejscach. Zaparkowałem swoje nowe BMW przed furtką i czekałem. Nie musiałem czekać długo. Matka wyszła z domu, najwyraźniej zaalarmowana przez sąsiadów, że ktoś stoi przed ich domem. Kiedy mnie zobaczyła, zatrzymała się jak wryta. 8 lat. 8 lat od naszego ostatniego spotkania. Ona wyglądała na znacznie starszą niż powinna. Włosy całkowicie siwe, twarz poorana zmarszczkami, które wydawały się zbyt głębokie jak na jej lata. Widać było, że życie ją zmaltretowało. Ja wyglądałem na kogoś, komu wiedzie się świetnie. Garnitur od dobrego krawieca, zadbane dłonie, pewność siebie płynąca z sukcesu finansowego. Kontrast był dramatyczny i celowy. Michał, szepnęła, jakby nie wierzyła własnym oczom. Cześć, mamo. Tornitur, powiedziałem chłodno, nie wychodząc z samochodu. Podeszła bliżej, a jej oczy wypełniły się łzami. Przyjechałeś. Przyjechałem, żeby zobaczyć, jak bardzo mnie potrzebujecie. I Joannem, odpowiedziałem szczerze. Jej twarz wykrzywiła się z bólu. Michał, proszę, wiem, że zasłużyliśmy na twój gniew, ale zasłużyliście na więcej niż gniew? Trzymano, przerwałem jej. Zasłużyliście na dokładnie to, co macie. Problemy finansowe, chorą babcię, którą nie możecie leczyć i syna, który ma pieniądze, ale nie ma powodu, żeby wam pomagał. Każde słowo było jak nóż wbijany w jej serce. Widziałem to w jej oczach. Ale jesteś tutaj. Nomen, powiedziała słabo. To musi oznaczać. To oznacza, że chciałem zobaczyć, jak bardzo upadliście. Trudebła, me, odpowiedziałem. I nie zawiodłem się. W tym momencie z domu wyszli ojciec i Paweł. Obaj wyglądali jak cienie samych siebie. Ojciec, kiedyś silny i dumny, teraz wydawał się zgięty pod ciężarem życiowych problemów. Paweł, zawsze arogancki i pewny siebie, teraz wyglądał jak przestraszony chłopiec. Więc co? Spytałem, patrząc na nich wszystkich. 8 lat temu byłem zdrajcą, który wyrzeka się rodziny. Kim jestem teraz? Matka płakała otwarcie. Błagam cię, Michał. Pomóż nam. Możemy ci oddać pieniądze, kiedy tylko. Kitty?
Sanko, przerwałem jej ze śmiechem. Paweł jest bezrobotny, ojciec jest emerytem, a ty pracujesz na pół etatu. Kiedy miałabyś mi oddać 80 tysięcy złotych? Za 10 lat? Za 20? Nie chodzi o pieniądze. Asi, odezwał się ojciec. Chodzi o babcię. Ona nie ma nic wspólnego z tym, co stało się między nami. I tu była prawda, której nie mogłem zaprzeczyć. Babcia rzeczywiście nie miała nic wspólnego z ich okrucieństwem. Ale czy to miało znaczenie w kontekście mojego planu? Macie rację, powiedziałem w końcu. Babcia nie zasłużyła na to, żeby cierpieć z powodu waszych błędów. Wszyscy troje spojrzeli na mnie z nadzieją. Więc pomożesz? Płakona, spytała matka. Ty take, sister, odpowiedziałem. Ale pod pewnymi warunkami. Ich twarze natychmiast posmutniały. Jakich warunków? Phoebe Werner, spytał ojciec. Po pierwsze, to nie jest pożyczka, tylko dar. Nie chcę od was pieniędzy z powrotem. Po drugie, każdy z was napisze mi oficjalne przeprosiny za to, jak się zachowywaliście 8 lat temu. Szczere, szczegółowe przeprosiny, w których przyznacie, że byliście w błędzie. Po trzecie, tu robiłem pauza dla efektu. Każdy z was publicznie na Facebooku napisze post o tym, jak bardzo się mylił, oceniając moją decyzję o przeprowadzce do Gdańska. Patrzyli na mnie w szoku. To jest upokarzające, wyszeptał Paweł. Tak. Zgodziłem się. Tak samo upokarzające, jak bycie traktowanym jak zdrajca przez własną rodzinę za to, że chce się lepszego życia. Matka płakała cicho. Jeśli się na to nie zgodzicie, wsiądam do samochodu i wracam do Gdańska. I już nigdy więcej mnie nie zobaczycie. Płynarłam, sirmi, dodałem. Przez kilka minut stali w milczeniu, przemyślając moją propozycję. Dobrze, Asum, powiedział w końcu ojciec. Zgodzimy się na twoje warunki. Wszystkie trzy, upewniłem się. Wszystkie trzy, Pisonor, potwierdził. Następnego dnia otrzymałem 3 długie e-maile. Każdy z nich zawierał szczere przeprosiny za ich zachowanie 8 lat wcześniej. Każdy z nich przyznawał, że się mylili, oceniając moją decyzję. Każdy z nich błagał o wybaczenie. Czytając te e-maile, poczułem coś, czego nie spodziewałem się poczuć. Nie triumf, nie satysfakcję, a raczej pustkę. To, na co czekałem 8 lat, w końcu się stało. Moja rodzina przyznała, że była w błędzie. Przyznała, że ich okrucieństwo było nieusprawiedliwione. Przyznała, że zasłużyłem na ich wsparcie, a nie na wyrzeczenie. Ale czy to naprawdę naprawiło ból, który nosiłem w sobie przez wszystkie te lata? Posty na Facebooku pojawiły się następnego dnia. Każdy z nich był dokładnie taki, jak żądałem. Publiczne wyznanie błędu, publiczne przeprosiny, Publiczne przyznanie, że moja decyzja o przeprowadzce była słuszna? Obserwowałem komentarze znajomych, którzy wyrażali zaskoczenie i wsparcie. Niektórzy pisali rzeczy w stylu: nigdy nie jest za późno na przeprosiny i prawdziwa rodzina potrafi przyznać się do błędów. Przelewy na 80 tysięcy złotych wykonałem tego samego dnia. Babcia przeszła operację pomyślnie. Paweł znalazł nową pracę dzięki moim znajomościom biznesowym. Ojciec skorzystał z części pieniędzy na remont dachu. Matka w końcu mogła spać spokojnie. A ja? Ja miałem wszystko, o czym kiedykolwiek marzyłem. Sukces finansowy, mieszkanie nad morzem, szacunek współpracowników i w końcu, po 8 latach, publiczne przeprosiny od rodziny, która mnie wyrzekła. Ale siedząc w moim gabinecie tego wieczoru, patrząc na światła Gdańska odbijające się w wodach Motławy, czułem się dziwnie pusty. Zemsta, której tak długo planowałem, okazała się antyklimatyczna. Tak, wymusiłem przeprosiny. Tak, pokazałem im, jak bardzo się mylili. Tak, udowodniłem, że byłem w stanie odnieść sukces bez ich wsparcia. Ale czy to naprawdę było to, czego chciałem? Czy przez te 8 lat tak naprawdę chciałem zemsty? Czy po prostu chciałem, żeby mnie kochali i szanowali za to, kim jestem i za wybory, które podjąłem? Telefon zadzwonił ponownie. To była matka. Michał? Jej głos brzmiał inaczej niż w poprzednich rozmowach. Mniej desperacko, bardziej matczyńsko. Słucham. Sorin, odpowiedziałem. Chciałam ci podziękować. Nie tylko za pieniądze. Za to, że dałeś nam szansę na naprawienie błędów, które popełniliśmy. Milczałem, nie wiedząc, co odpowiedzieć. Wiem, że nasze przeprosiny nie mogą cofnąć tych 8 lat. Wiem, że nie mogą cofnąć bólu, który ci sprawialiśmy. Ale czy byłbyś skłonny spróbować zacząć od nowa? Jako rodzina? I tam była prawdziwa pułapka. Nie ta, którą zastawiłem na nich, tylko ta, którą oni nieświadomie zastawili na mnie. Przez 8 lat żywiłem w sobie gniew, który stał się częścią mojej tożsamości. Gniew, który motywował mnie do sukcesu, który dawał mi siłę w trudnych momentach, który definiował mnie jako osobę. Co miałem robić, kiedy ten gniew już nie był potrzebny? Kim byłem bez niego? Nie wiem. Si, odpowiedziałem szczerze. To w porządku, Si, powiedziała łagodnie. Nie musisz wiedzieć od razu. Może moglibyśmy zacząć powoli? Może odwiedzisz nas za miesiąc? Na obiad? Patrzyłem przez okno na morze, które wydawało się nieskończone w świetle księżyca. Czy chciałem ich odwiedzić? Czy chciałem odbudować relacje z ludźmi, którzy tak długo byli źródłem mojego bólu? Czy byłem gotowy przestać być człowiekiem, który doznał krzywdy, a stać się po prostu człowiekiem, który idzie dalej? Może... Punananam.
Powiedziałem w końcu. To wszystko, o co mogę prosić. Odpowiedziała. Po rozłączeniu się siedziałem jeszcze długo w ciemności swojego gabinetu, myśląc o tym, co się stało. Zemsta, której tak długo planowałem, okazała się nie być zemstą wcale. To była lekcja dla nich, ale przede wszystkim dla mnie. Nauczyłem ich, że działania mają konsekwencje. Że okrucieństwo wobec najbliższych może kosztować lata żalu i bólu. Ale nauczyłem się też czegoś o sobie. Że sukces bez miłości i akceptacji rodziny jest pusty. Że gniew, choć może być motywujący, nie jest dobrym towarzyszem życia. Że prawdziwa siła leży nie w zdolności do zadawania bólu, ale w zdolności do wybaczania. Czy wybaczę im? Nie wiem. Czy zbuduję z nimi relację od nowa? Może, ale jedno wiem na pewno. Już nigdy nie będę tym człowiekiem, którym byłem przez te 8 lat. Człowiekiem zdefiniowanym przez krzywdę, którą mu zadano. Jestem Michał, mam 41 lat. Mieszkam w Gdańsku, prowadzę własną firmę i po raz pierwszy od bardzo długiego czasu nie planuję zemsty. Planuję przyszłość, a to, jak się okazuje, jest o wiele trudniejsze, ale także o wiele bardziej satysfakcjonujące niż jakakolwiek zemsta. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Jutro czeka na Ciebie kolejna opowieść, której nie chcesz przegapić.